Historia Polski, której nie uczą w szkołach, to opowieść nie tylko o wojnach, królach i zaborach. To przede wszystkim dzieje długiej i konsekwentnej walki o władzę nad polskim państwem prowadzoną przez Kościół. Przez wieki ta instytucja dążyła do jednego celu: podporządkować sobie rządzących, kontrolować społeczeństwo i czerpać korzyści z wiary, którą sama definiowała. Silna władza świecka zawsze była dla Kościoła zagrożeniem, słaba szansą. A Polska, jak żadne inne państwo w Europie, padła ofiarą tej zależności. Zapłaciliśmy za to cenę ogromną, utratę siły, upadek znaczenia, a ostatecznie zniknięcie z mapy świata na ponad sto dwadzieścia lat. Początek tej historii sięga jedenastego wieku, kiedy Polska odbudowywała swoją potęgę. Bolesław Śmiały umacniał państwo, prowadził zwycięskie wyprawy i koronował się na króla. Jednak duchowieństwo, w większości obce, niemieckie, nie zamierzało godzić się na silnego władcę. Biskup Stanisław złamał przysięgę wobec króla i został skazany za zdradę. Nie zamordowany, lecz legalnie osądzony. Kościelna wersja wydarzeń, w której Stanisław staje się męczennikiem, narodziła się dopiero po wielu pokoleniach, kiedy pamięć o zdradzie mogła zostać bezpiecznie wymazana. W kolejnych wiekach Kościół z premedytacją wykorzystywał rozbicie dzielnicowe, podsycając konflikty między książętami. Za poparcie żądał przywilejów, ziem, immunitetów i kolejnych praw, które stawiały go ponad państwem. Polska, osłabiona wewnętrznie, zaczęła tracić Śląsk, Pomorze i wpływy, a w desperacji sprowadziła Krzyżaków, co stało się początkiem kolejnej katastrofy. W czasach, gdy Europa dojrzewała do reformacji, Polska miała szansę stać się nowoczesnym, tolerancyjnym krajem. Akt Konfederacji Warszawskiej z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku był świadectwem niezwykłego ducha wolności i pokojowego współistnienia, inspiracją dla twórców amerykańskiej konstytucji. Jednak Kościół rzucił na niego klątwę i rozpoczął długą kampanię niszczenia tolerancji religijnej. Unia Brzeska była narzędziem podporządkowania prawosławnych, które doprowadziło do buntów, rzezi, wojen kozackich i ostatecznego wyniszczenia Rzeczypospolitej. W kolejnych dziesięcioleciach Kościół angażował Polskę w wojny, które nie były w interesie państwa, lecz Watykanu i Habsburgów. Lisowczycy, wysłani bez zgody Sejmu, sprowadzili na Polskę najazd turecki. Brak tolerancji religijnej sprawił, że Polacy sami otwierali bramy Szwedom podczas potopu. Upadek kraju był konsekwencją fanatyzmu, który Kościół pielęgnował jako narzędzie kontroli. Gdy pojawiały się próby ratowania państwa, Kościół je blokował. Tak upadły projekty reformy ustroju, tak utrwalono liberum veto, tak zniszczono kodeks Zamojskiego, który mógł naprawić państwo na trzynaście lat przed Konstytucją trzeciego maja. Duchowieństwo niszczyło każdą inicjatywę, która ograniczała jego wpływy.
A kiedy Polska chyliła się ku upadkowi, Kościół stanął po stronie przyszłych zaborców. Biskupi składali im przysięgi, nawoływali do posłuszeństwa i uspokajali naród, aby nie stawiał oporu. Papież uznał rozbiory za korzystne dla religii. Gdy uchwalono Konstytucję trzeciego maja, Kościół otwarcie poparł Targowicę, a papież pobłogosławił jej działania. To była droga do drugiego rozbioru, a później do całkowitego unicestwienia państwa. Jednym z najtragiczniejszych skutków kościelnej dominacji była edukacja. Przez stulecia była narzędziem ogłupiania, nie rozwoju. W czasach, gdy inne narody budowały naukę, technikę i kulturę, w Polsce uczono katechizmu na pamięć. Kobiety nie istniały w systemie edukacyjnym. Chłopi zostawiali ministrantami, kościelnymi, organistami i na tym kończyła się ich droga. Polska stała się zapóźniona, a jej elity, wychowane w szkołach jezuickich, były przekonane, że wolność to anarchia, a demokracja to chaos. Kiedy wreszcie powstała Komisja Edukacji Narodowej, było już za późno. Targowica natychmiast oddała szkolnictwo z powrotem Kościołowi. Historia zatoczyła koło. Przez całe wieki Kościół bogacił się, nie płacąc podatków. Kiedy obcy najeźdźcy grabili majątki kościelne, kler odbudowywał je na nowo, kosztem społeczeństwa. Trzy razy doprowadziło to do utraty skarbów i ani razu nie nauczyło tej instytucji pokory. Ta historia nie jest martwa. Jej echo słychać dziś w polityce, w finansach, w szkołach, w przywilejach, w bezkarności, w układach, w zamiataniu skandali pod dywan. Mechanizmy są te same, tylko dekoracje się zmieniły. Dopóki Polska nie zrozumie, jaką rolę odegrał Kościół w jej dziejach, dopóty będzie powtarzać te same błędy. Dopóki historia będzie pisana przez tych, którzy ją fałszowali, dopóty naród będzie wierzył, że katolicyzm był jego tarczą, a nie kamieniem u szyi. Dopiero kiedy ta wiedza stanie się powszechna, będzie można mówić o prawdziwej wolności. Wolności rozumu, nie dogmatu. Wolności obywatelskiej, nie kościelnej. Wolności wynikającej z odpowiedzialności, a nie z autorytetu narzuconego z zewnątrz. Bo Polska nie upadła dlatego, że była za słaba. Polska upadła dlatego, że zbyt długo wierzyła tym, którzy mówili, że wiedzą lepiej i którzy mówili to w imię Boga. Zasubskrybuj kanał Antyteizm, kliknij dzwoneczek i bądź na bieżąco z naszymi materiałami.